Witam, tutaj Samoyed.
Ogień.
A oto kolejny odcinek Wiedźmin, edycja rozszerzona.
Mówią, że wysłannikiem bogów był wędrowiec z mieczem ognistym. Bzdura! Ponoć zemsty dokonała upiorów.
Ostatnio gadaliśmy z Carmen. Wykonaliśmy zadanie Pamięć Ostrza. Zaczęliśmy wykonywać. Bo jeszcze nie wykonaliśmy go do końca. Oraz sprawdzę. Poboczne. Rozdział drugi. Pamięć ostrza. Nie, to jest główne. Nie, aktywny status. Szagi o mieczem trzeba porozmawiać. Miś Kudłacz. Paczkę arena do kogo? Tutaj iść. A Kolmanowi. A Kolman gdzie jest? A w Misiu Kudłaczu. A dziękuję bardzo. He. Również dziękuję.
Obsia krew jaki dziwoląg.
Obry. Hazardzista. Kelnerka.
Muszę kapkę odpocząć.
Baranina Kolman.
Kupujesz coś?
A, bo to z depozytu muszę wziąć najpierw tą paczkę. Bo mnie zatrzymali w tym lożku i później muszę mu oddać tą paczkę. Przypomniałem sobie. To ile te zadania wykonamy? J. Może jakieś poboczne. Szczur. Muszę udać się do następnego domu. Dobrze. O. Ale coś zapiszmy grę przed tym. I gram na wysokich ustawieniach jak coś. Czyli tych najwyższych. Z włączonym rozmyciem tła. Nic dziwnego.
Robię się smutna.
Deszczóweczka dobrze robi na włosy.
To prawda. Zapiszemy sobie grę. Ta piwniczka gdzie jest?
Nic nie widać przez
Opuszczony dom. O, upiory. Szybko! Trzeba miecz wyciągnąć. A nie tam pochodnie. To będzie prościej niż tym stalowym mieczem. Jeszcze głośność sobie może zmniejszę. Dialogi, tak?
Może grupowy styl lepiej będzie. Szybko zregenerować się! Kot, zamieć. Mięcho! Bierz te mięcho, bo zginiesz! O, zginąłeś. Geralcie. Jeszcze raz. I na starcie mnie ogłuszyli. No! Co mi dzisiaj tak słabo idzie? Geralt, walcz, walcz, walcz. Nie gryźcie mnie. Zabity. No. Teraz drugi. Walcz, walcz! Broń się, Geralt. No nie no, ja zginę znów. Kurwa. Sorry za przekleństwo.
Dziwnie się czuję. Czy mam przekrwienie?
Lepiej nie ryzykajmy. Najpierw jeden może. Wszystko powoli. Na i. I zjemy sobie mięcho. No nareszcie! Zaliczone zadanie. I git.
Co on, szalony? Na starość przygód mu się zachciało?
Plotkują, tak jak to w Polsce zawsze. Ogólnie to jest polska gra, to zachowania są tu polskie.
A jak chcę, żeby Śnieżek załatwić, to niech się na to.
Kolmana coś tu nie ma. A on jest. Znaczy gdzie jest? I go nie ma.
Bijesz się czy patrzysz?
Idziemy. Gdzie indziej. Może pójdźmy pierwszy raz na groblę. Popchnijmy trochę do przodu ten wątek tu. I zwiedźmy kolejną lokację.
Spokojnie, piesek nie jest cukru. Nic mu się nie stanie.
Bogowie zesłali karę na podgrodzie.
A deszcz pada i pada.
Widzicie? Mówią mu podkroczył, a myśmy tam walczyli.
Będzie błoto.
Z bestią. W jednym z odcinków myśmy walczyli. Pies.
Spać mi się chce.
O.
Geralt, miło cię znów widzieć. Dokąd idziesz?
Na groble.
Przejścia nie ma. Kapitan zabronił wypuszczać.
Dlaczego?
Rozkaz kapitana. Chcesz, to z nim dyskutuj.
Panowie, tak nie można. Przecież to Geralt, wiedźmin, który ocalił Wyzimę przed straszliwym kuroliszkiem.
No właśnie.
Bohater!
Bohater? A to inna sprawa.
On już teraz prawie jak jeden z nas.
A, to w takim razie możecie przejść, panie Geralt. Wypiję wasze zdrowie w karczmie.
Dobrze, dzięki.
Dzięki, Zygfryd. Niespodzianka w kanałach. Rycerz płonącej róży. Od stóp do głów unurzany w cuchnącej brei. Z zasady pracuję sam, ale nie mogłem przepuścić okazji, by zobaczyć zakonnika w akcji. Jak na człowieka poradził sobie całkiem nieźle. I okazał rzadko spotykaną wdzięczność.
Grobla. I na starcie w beczce bierzemy pochodnie. A, nie ma miejsca. Myślę, że będą orędy. Tu z nikim nie pogadamy. O, Leuvaarden.
Znowu ty? Wpuścili cię do miasta?
Kupiec Leuvaarden?
We własnej osobie.
Porozmawiajmy.
Tak?
Dowiedziałem się, że potwory w okolicy przystani na bagnach zagrażają transportom towarów. To prawda?
Niestety prawda. Jak rozumiem, nie pytasz z czystej ciekawości.
Szukam kogoś, kto zapłaciłby za ich usunięcie.
Dobrze trafiłeś. Przystań na bagnach mieści się w obszarze, na którym prowadzę interesy. Odkąd pojawiły się tam bestie, sporo tracę.
Potrafisz opisać stwory napadające na transporty?
Co ci będę opisywał? To utopce. Pojawiają się w nocy, mordują tragarzy i niszczą towary. Daję ci za nie 400 orenów.
Oczywiście, że tak.
Może być?
Interesy z tobą to prawdziwa przyjemność.
No, ja myślę.
Porozmawiajmy.
Tak?
Jak tam handel?
Czy ty, Wiedźminie, myślisz, że ja tu stoję ze straganem i sprzedaję rzepę? Ja jestem kupcem większego formatu, prowadzę interesy, o których nawet ci się nie śniło.
Rozumiem.
Nic nie rozumiesz, czekam tu na ważne informacje.
Bywaj.
A nowa Wyzima to jest... To nie jest ta Wyzima handlowa? Języki to wielców trzeba. Bezpieczna przystań. Może sobie zrobimy to zadanie.
Usługi przewoźnicze w najlepszych cenach.
Przewieź mnie na drugi brzeg.
Czas to pieniądz.
W ogóle fajna muzyka leci na tej grobli.
Zdecydowałeś się już?
Ogólnie soundtrack z Wiedźmina 1 jest super.
Jesteś gotowy?
Tak, płyńmy na bagna.
Naprawdę, ta gra coś sobie ma ten klimat, wszystko.
Bagienne opary, utopce i woda w butach.
Łaskawy panie, może potrzebujesz łodzi?
To jedyne, czego mogę się tu spodziewać.
Jacyś chętni na prom?
Nie mamy żadnych składników. To pokonajmy te utopce.
Kto chce się zabrać promem? Łaskawy panie, może potrzebujesz łodzi?
Nie, potrzebuję pokonać utopce. Tak się te utopce fajnie zabija.
Styl grupowy, bo jeszcze trzy utopiec już.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Muszę je najpierw rozpalić.
Ja chciałem medytować. Chcę utopce zabić, a nie medytować.
Giń, przepadnij!
Utopce kaj są. Właśnie, że nie starczy. O.
Wiedźminie, odwiedź Jarena Bolta.
To w następnym odcinku
Jasne.
Co?
odwiedzimy Arena Bolda.
Przewieź mnie na...
Czas to...
5 oredów płacimy. O. Ten to se zarobi.
Jesteś gotowy?
Tak. Płyńmy do miasta.
Już pominiemy to. Jeszcze tutaj są utopce. No i Wardyna tutaj nie ma niestety, bo jest noc. Może jest tu gdzieś ognisko. Ja jest tutaj.
Ogólnie to przepraszam za tamten odcinek poprzedni, bo pisaliście mi, że tam nie jest synchronizowane audio.
Lepiej zachować czujność.
W tym odcinku się postaram, żeby było już te audio synchronizowane.
U nas w Redaniu to nigdy by się nie zdarzyło.
Przepuść mnie.
Tak?
Przystań jest już bezpieczna.
Tego się spodziewałem, wynajmując zawodowca. Oto twoja zapłata.
Dzięki. Życzę udanych interesów. Bywaj.
Tak?
Zobaczymy, co to ma do handlu. Nic nie ma. Takiego ciekawego.
Co powinienem jej kupić?
Przy okazji sobie tu wydamy te talenty nowe, co by zostali za nowy poziom.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku.
O, nie ma krzesiwa.
Muszę je najpierw rozpalić.
Nie mamy krzesiwa.
Woda jakaś niespokojna.
To w następnym odcinku już, bo w tym odcinku niestety będę kończył na moment.
Co powinienem jej kupić? To ciekawe.
Bo ty masz jakieś krzesiwo.
Tak?
Nie ma krzesiwa. Posegregujmy sobie przedmioty przy okazji. A ten kupiec co ma? On nie sprzeda nic mi niestety.
Moje garnki z Cintry! Wszystkie rozbite.
W beczkach jest krzesiwo.
Ale mnie suszy.
O! Jedno krzesiwo starczy na to.
Ale mnie suszy.
Na co tu wydać? O, na podpalenie wydamy.
Na styl srebrny coś może? O. I to. I to. I to wszystko. Medytujemy. I w tej lokacji niestety zakończymy odcinek. Do następnego odcinka. Cześć!